Siemanko moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj z racji tego, że jestem w tym fajnym miejscu, jestem sam, bo dzisiaj nie ma z kim jeździć. Postanowiłem, że zrobimy sobie taki odcineczek, w którym mam trzy zadania. Tak, trzy zadania na tej miejscówie. Tutaj z tym całym miejscem, tutaj wszystkim dookoła. I muszę je wykonać. Po prostu taki typowo rozrywkowy odcineczek na krosie. Jeżeli jesteście nowi, subskrybujcie kanał, aby powstawało więcej materiałów i wbijajcie Instagrama, link na dole w opisie. Dobra, zaczynamy odcineczek. Tak się, moi drodzy, zastanawiam, co by tutaj można było zrobić. No i jeszcze myślę, jeżeli macie właśnie, jeżeli macie jakieś pomysły, co by tutaj można było zrobić, to piszcie w komentarzach. To nagramy drugi taki odcinek, jeżeli ten się dobrze przyjmie. Możecie swoje zadania teraz powymyślać tutaj, co by tutaj można było porobić. A ja będę próbował, <laughs> haha, a ja będę próbował to zrobić. Nie ma tutaj zbyt dużo, co by można było zrobić. No ale postanowiłem, że kurde, no czemu nie? Czemu by nie spróbować czegoś takiego nagrać? Może wyjdzie fajnie. Jak widzicie, miejscowa jest dość spora i ona jest fajna, bo jest legalna, bo to sobie możemy śmigać bez przypałowo. I ludziska, jeżeli macie pomysły, dawajcie znać, to będziemy nagrywać drugą część. A ja co? A ja się tutaj przejadę, zaraz się wrócę, bo muszę wymyślić sobie pierwsze zadanie. Może pojedziemy sobie tutaj w ten mały lasek. No tutaj i zaraz coś wykombinujemy. Śmiesznie się w takim piasku jeździ, ale trzeba się nauczyć. O, mamy pierwsze zadanie, tutaj sobie kółeczko zrobić. Ja wiem, że lamerskie trochę, no ale to jest taki, wiecie, odcineczek nagrany na spontane tak w sumie. O, sztyw trąbę. Miotło mnie. No ale nic no. To jest tak zwany trening, gdzie się uczę, jak robić niektóre rzeczy. Dobra, udało się odpalić. W Hondach jest to właśnie, że ona się z duszą, to w pizdę ciężko się odpala. A mówię, na zimnym, jak sanie ostatnio włączyłem, odkręciłem kranik, z pierwszego zapaliła. Jak jest ciepła, tak samo z pierwszego. Tylko najgorzej się Franca przewróci albo, wiecie, zamulicie ją.
Także moi drodzy, cóż, powiedzmy, że to jedno zadanie nie zostało wykonane i trzeba je powtórzyć. Więc, więc co, wracamy i będziemy robić dalej. O, fajny ten gapik jest. Dobra, a teraz zróbmy sobie to no tak jak przed chwilą. Dobra, poszło. Moi drodzy, jedno zadanie mamy, powiedzmy, że wykonane. No nie mam pomysłu na drugie. O, może tędy sobie przejechać, albo tam wjechać. A tam się będzie dało na górę wjechać normalnie? Dobra, zobaczymy. Dobra, wdarłem się. Powiedzmy, że jedna misja zakończona sukcesem. Teraz druga góreczka. Zjedźmy sobie tutaj na dół. A i ta tutaj piaskowa. Spróbujemy ją zrobić. Tylko jak sobie tu wjechać, żeby w to bajoro się nie pchać. Dobra, wdrapałem się. <laughs> Tylko że no wiecie, to są takie zadania lamerskie. No bo nie mam zbytnio pomysłu na co, co by coś więcej można było podziałać. A, a chciałem odcinek zrobić, wiecie, żeby była ta regularność na kanale. No i co mogę się powiedzieć? Że jak jest zajawa, <laughs> to trzeba jeździć po prostu. A przejedźmy sobie tędy prosto. Dam radę? A, panie!
Eee, trochę mnie w pole wyniosło. Zróbmy sobie tego gopika tutaj jeszcze. <laughs> No fajnie. Zarąbiste uczucie. Tak płynnie to, to przeszło. Dobry. No i tak, moi drodzy. Co mogę jeszcze ciekawego powiedzieć? Pójdziemy sobie do tych panów, zobaczymy, co oni tam chcą. Bo pierwszy raz ich tutaj widzę. I nie mam pojęcia, kto to jest. Jak tam?
W porządku, co to Honda?
Honda. <laughs> Szybsza niż wygląda. <laughs>
To przez środek się doczekamy.
No nie dzisiaj, głęboko jest. Jeszcze przez to tutaj, tak, tak po skosie może by się dało, ale... Witam. Po skosie by się dało, ale tam gdzieś głębiej pojechać, to tam, no tam z tyłu normalnie całe kłady wpadały. Tam w rogu, no, tam jest głęboko.
Jaką to masz pojemność?
dwieście pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt dwa gary, cztery osoby, tak?
Cztery osób, no. Wszystko fajnie, ale z odpalaniem jest tak śmiesznie. Bo Hondy mają ogólnie słabe prądy i jak odpali, to wszystko chodzi fajnie.
Ten.
Nie, kopnik, kopnik, kopnik. Ona ma jeszcze kopnik. No te, te nowsze są już fajnie, bo się klika guziczek i chodzi wszystko. Akumulator pod siedzeniem i tyle.
Naszą, naszą V R-ką też byśmy dali radę tutaj, spokojnie. Z, z, z słabiutko.
No, tylko ja musiałbym sobie opony zmienić normalnie.
Znaczy, tak.
Dobra, lecimy, chłopaki, bo szkoda wynoszenia.
Tak, rzecz dalej.
Tak jest, zdrówka. Oj tak, mordeczki. Zmachałem się. Co wam mogę oprócz tego powiedzieć? <laughs> Piszcie mi w komentarzach, co by tu jeszcze można porobić, jakie wyzwania, jakieś takie bardziej hardkorowe. Ale tutaj, bo wiem, że na innych górkach można by było coś innego wymyślić, ale chodzi mi o to, żebyście wymyślili coś ciekawego. Myślę, że dacie radę. Ja was znam, wy jesteście <laughs> agenty. Dacie radę. Kurde, będę podjechałem sobie pod plecak. W porządku, chłopaki. Panowie, no starsze osoby. O i tak, moje droczki. Zgrzałem się, powiem wam szczerze, że się zgrzałem.